Cześć, witajcie, z tej strony Lampa, witam was w takim informacyjnym wideo, w którym, no tak jak pewnie po tytule już przeczytaliście, powiem wam trochę o tym, co się stało, o wiadomości, która wczoraj dotarła do nas, a chodzi o koniec Battlefield Play for Free oraz Battlefield Heroes. Tak, dokładnie, jeżeli słyszycie tę wiadomość po raz pierwszy, to wiedzcie o tym, że EA postanowiło wczoraj, to jest 15 kwietnia, że 14 lipca 2015 roku zamkną serwery gier Battlefield Play for Free, Battlefield Heroes, FIFA World oraz Need for Speed World. Także no jest to dosyć szokująca wiadomość, bo powiedzmy, że <laughs> wychowałem się na Battlefield Play for Free. No i jest mi trochę przykro z tego powodu, że gra zostanie wkrótce zamknięta. No i wiele osób się sprzeciwia temu, robią różne petycje, jednak wydaje mi się, że taka wiadomość jest podejmowana tylko raz, no i będzie ona miała skutek faktycznie prawdziwy i 14 lipca po raz ostatni zobaczymy Battlefield Play for Free, no i inne gry w akcji. Także zacznę może wam od ogólnego newsa, którego wczoraj zdążyłem na szybko napisać. No i właśnie tak jak mówiłem właśnie, że dotarła do nas smutna wiadomość, zamknięcie serwerów 14 lipca bieżącego roku. No i kurczę, pamiętam jeszcze, matko, kiedy to było? 5 lat temu, może 6 lat temu, jak była close beta Battlefield Heroes, mój kolega jeszcze wtedy z podstawówki, co w ogóle to było dawno, dawno, naprawdę dawno, dawno, kupę czasu temu. Powiedział mi, że jest taka darmowa gierka komiksowa i w ogóle za darmo i że ma klucz jeden, który może mi wysłać. No i od tego zaczęła się moja przygoda z Heroesami. Nie nabiłem maksymalnego poziomu. Jakoś potem zaczęło mi się powoli trochę nudzić, powoli nie miałem już grać z kim. No po prostu jakieś tam były rotacje <laughs> znajomych. Raz im się podobała gra, raz nie. No ale jakoś tam w tych Heroesów grałem, mam trochę godzin przegranych, więc czerpałem z nich radość, no i wydawałem kasę. Wydawałem kasę na tą grę, chociaż była darmowa, chciałem mieć jakieś lepsze bronie i tak dalej. No niestety tak było.
Czasu nie cofnę, no a kasa poszła. No ale czas jakby spędzony w tej grze, wszystkie wideo nakręcone i tak dalej pozostaną w pamięci, także to jest może jeszcze trochę warte tego. Inna sprawa była już w Battlefield Play for Free, ponieważ grałem tam od pierwszego dnia close bety. Jeżeli dobrze pamiętam, to był to 31 października 2010 roku. Tak mi się wydaje, że jakoś tak to było. <clears throat> Może 2009, już teraz sam nie pamiętam. W każdym razie była jesień. Miałem stary komputer jeszcze. No i dosyć, jakby to nazwać, ciężko się grało. No nie mogłem na serwery wchodzić, ładowałem się chyba 15 minut. Była tylko jedna mapka Karkand, no ale były takie te emocje, no kurczę, coś nowego wyszło, mam do tego dostęp, fajnie, nie? Kurczę, no ach, aż się będzie chciało grać w to. No i tak było w moim przypadku przez prawie 3 lata. Później, gdy gra weszła w otwartą betę, wpadłem na pomysł z moim kolegą Sobkiem, że założymy klan. Założymy klan w Battlefield Play for Free. No i nazwaliśmy go Offensive Clan. Jeżeli graliście kiedyś w Battlefield Play for Free, no to jest taka opcja, że słyszeliście o nas. Kurczę, no powiem, że naprawdę bawiłem się świetnie z ekipą. Dołączyło do nas sporo osób, mieliśmy własny serwer, wszystko było po prostu fajnie. Naprawdę było fajnie. Graliśmy sparingi, graliśmy turnieje, bawiliśmy się, robiliśmy treningi, no po prostu fajnie spędzaliśmy czas przy tej grze, pomimo tego, że była darmowa, no i jest darmowa w sumie, ale nie będzie niedługo już jej. No i tak się właśnie toczyło to wszystko w Battlefield Play for Free. Później zaczęło brakować kasy na serwer i tak dalej, jakoś tam zaczęliśmy powoli podupadać. No i w sumie niedługo podobnie skończy Battlefield Play for Free, bo według oficjalnych oświadczeń deweloperów gry już się zestarzały, już nie zadowala ich liczba osób, które w nie grają, no i zachęcają do wydania waluty w grze, ponieważ nie będzie można odzyskać, jakby złożyć zażalenia, że chcecie zwrot kasy, więc wszystko, co macie w grze, zostanie na zawsze no gdzieś w kosmosie, po prostu nie będzie tego. No i z dniem wczorajszym, czyli 15 kwietnia została wyłączona możliwość rejestrowania nowych kont oraz kupowania Play for Free Funds. No więc no, to, co macie po prostu teraz w tym momencie, to wydajcie to, nie wiem, zróbcie z tym cokolwiek, bo to wam się już nigdy nie przyda.
Zobaczmy jeszcze, jak to wyglądało oficjalnie tutaj na forum Battlefield Play for Free. Po polsku nawet zrobili grafikę, chociaż to ostatnimi czasy olali sobie polską stronkę, jak widzicie. Tu jeszcze jest informacja o zapisie do naszych zeszłorocznych zmagań do turnieju Battlefield Play for Free Polish Masters. No i w tym roku były plany początkowo, żeby też zrobić ten turniej, no ale jak widać już te plany są pogrzebane, ponieważ nie będzie możliwości zrobienia takiego turnieju. No i zobaczmy na forum, to jest akurat polskie forum, ale zobaczmy, no po prostu zawrzało na forach, zawrzało, ludzie piszą petycje o to, aby gra została no, kontynuowana, żeby była dalej wspierana. Sam się dołączyłem do tej petycji, jest tam już 854 wspomagających. Prawda jest taka, że pamiętam, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś w Battlefield Play for Free była taka sytuacja jakoś w grudniu 2012 roku, jeśli dobrze kojarzę, że usunięto bronię Elite i bronię, nie pamiętam teraz, jak one się nazywały, ale były Weteran chyba i Elite, o tak, Weteran i Elite. Usunięto te bronie, ponieważ były za dobre niby. No i graczom dano wersję plus 3, które nie były tak dobre jak te poprzednie bronie. No i większość osób była zła, w tym również ja. I zrobiłem petycję na forum. W tamtym okresie wsparło mnie no około 1000 osób. Wydaje mi się, że może nawet trochę więcej. Było dosyć głośno na ten temat. No, była po prostu akcja, żeby to jakoś odwrócić, żeby jakieś refundy mieć. Oczywiście EA ma tak wszystko zapisane w swoich regulaminach, że nie ma zwrotu kasy, nic sobie z tym nie robimy, żadnego odzewu nie było od deweloperów, twórców, więc po prostu zostaliśmy na lodzie. No i nic to nie dało, no i wydaje mi się, że tak jak mówiłem wcześniej, taka sytuacja, taka decyzja o zamknięciu gry pada tylko raz, no i raczej to nie będzie odwołane, więc no jestem dobrej myśli, chociaż myślę realnie w tym momencie i wiem, że na 99% to nic nie da. Zawrzało również na forum Battlefield Heroes. Wiele osób szuka jakby odpowiednika Battlefield Heroes, innej darmowej strzelanki, takiej komiksowej. No i powiem wam, że ogółem powstaje już kilka, kilka niezłych tytułów free-to-play godnych uwagi i będzie to... Czekajcie, mam tu gdzieś zapisane. World War Toons, o dokładnie. Będzie po prostu wojna wojna światowa w wersji komiksowej, czyli to jest tak dokładnie jak Battlefield Heroes, to jest też utrzymane w czasach wojny, II wojny światowej. Także link do tego możecie znaleźć, do tego filmiku znajdziecie w opisie. Ej, sorki, bo mi właśnie pies chrapał, więc jakbyście to słyszeli, to był pies, to nie ja, także sorki. Co do Battlefield Play for Free jest dużo odpowiedników podobnych do tej gry. Jest Warface, pewnie słyszeliście, jest Ghost Recon Phantoms, no i też kilka gierek, które niedługo wyjdzie, no ale jednak no nie w klimacie typowym Battlefieldowym. Z nieoficjalnych źródeł dowiedziałem się też, że EA ma teraz, zmienia swoją politykę, swoje nastawienie jakby do tytułu free to play. No i opcja jest taka, że za kilka lat, ale minimum za 2 lata dostaniemy kolejny shooter utrzymany w stylistyce Battlefieldowej i będzie on na silniku Frostbite, no znanym z Battlefielda 4, trójki, Hardline'a czy Bad Company 2. No, że po prostu będzie jakiś system destrukcji, lepsza grafika i tak dalej, no bardziej next-genowy, darmowy shooter. No i jest też druga opcja, że EA nie podejmie się już w ogóle darmowego tytułu Battlefieldowego, co jest dosyć dziwnym postanowieniem i w sumie bardziej wierzę w to pierwsze, że powstanie taka gra, ponieważ rynek darmowych gier jest aktualnie chyba drugim najbardziej popularnym rynkiem, na jaki może wejść deweloper gier, no bo po prostu to z tego najwięcej kasy się trzepie. Dobra, nie będę wam tutaj przedłużać. Dzięki za wysłuchanie mnie, dzięki za no po prostu oglądanie materiałów z Battlefield Heroes oraz Battlefield Play for Free. Także seria Wiki <laughs> odchodzi już w daleki, daleki zapomnienie. No i dzięki naprawdę za wszystko, w ogóle dziękuję wszystkim, <laughs> którymi grałem w Play for Free, w Heroesów. Jeżeli komuś pomogłem, jeżeli ktoś się ze mną dobrze bawił, to po prostu fajnie, dzięki. I co by tu jeszcze... Aha. Zaglądajcie na fanpage'a oraz na stronkę BFzone, ponieważ mamy jeszcze w zapasie trochę kodów na Play for Free Fansy. No, już się nie przydadzą nam, więc po prostu będziemy je rozdawać co jakiś czas. Mamy jeszcze 3 miesiące do zamknięcia gier, więc może komuś to się jeszcze przyda. I ogółem zastanawiamy się, co dalej będzie z tym Battlefieldem i ogółem nie chodzi nam tylko o te Play for Free Heroesy, ale chodzi nam ogółem o serię Battlefield, czy dalej ma sens ciągnięcie tego, ponieważ z roku na rok ubywa tych tytułów.
Przypominam, że niecały rok temu zamknięto serwery Battlefield 2, Battlefield 2142, no i innych tych starszych tytułów. No i z roku na rok będzie zamykanych coraz więcej tych serwerów. Kto wie, może niedługo Bad Company wyłączą nawet. No jest to no, proces starzenia się po prostu, no coś kiedyś się kończy. No i zastanawiamy się ogółem, co dalej zrobić z portalem Battlefield Zone. No ale no to są jeszcze takie pomysły bardzo, bardzo wczesne. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. A tymczasem dziękuję wam za uwagę. No i pozostawiam wirtualną świeczkę. Cześć.
I just let you go.